Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj kolejna recenzja chusty. W tej chwili bardzo wiele nowości pojawia się u naszych rodzimych producentów i dlatego chciałabym Wam parę słów o tych nowościach powiedzieć, bo są naprawdę warte uwagi. Dzisiaj przedstawię Wam chustę, która nawiązuje do ostatnich hitów marki Little Frog, natomiast jest inna i dlatego chcę parę słów o niej Wam powiedzieć. To jest chusta o wdzięcznej nazwie Flowrora. Flower od Flowrora, bardziej bym tak musiała powiedzieć, od kwiatów. No wiadomo, ma wzór piękny kwiatowy. Pewnie już nie jedna z Was, nie, mam nadzieję, że głównie, znaczy myślę, że głównie kobiety oglądają, kojarzy tą chustę z modelami Aurory. Aurory Dark, Aurory białej, bo ta osnowa już w tym klimacie Aurory Cube się pojawiła. Natomiast co ciekawego, dlaczego ja chciałam Wam o tej chuście parę słów powiedzieć. Chusty żakardowe Little Froga, zwłaszcza te chusty tkane na osnowie właśnie Aurory, to są chusty stosunkowo cienkie. To jest taki nisko średnia półka, <laughs> tak bym powiedziała. To nie są cienkie pasiaki, gramaturę około 200 gram, ale są to chusty około 240-250 gram. I to są chusty, które są świetne do pewnego etapu, to znaczy do momentu, kiedy maluch naprawdę osiąga już dosyć spore gabaryty i wtedy potrzebujemy czegoś znacznie grubszego. No i właśnie mamy Flowrorę, która ma gradację taką jak Aurora, czy Aurora Dark, czy biała, ale ma coś, co ją wyróżnia, mianowicie jest to chusta dwuwątkowa. Zobaczycie właśnie osnowa gradacyjna to jest jedno, co charakterystycznie jest widoczne, bo się zmienia po szerokości chusty. Natomiast mamy dwa odcienie nici wątku. Biały, ten, który macie na kwiatach, i ten czarny na łodyżkach, który jest po drugiej, który łączy te kwiaty. I przez to, że mamy dwa wątki, ta chusta ma znacznie wyższą gramaturę. I to jest jej podstawowa cecha. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z gramaturą, film o gramaturach będzie podlinkowany w dolnej części w opisie. Natomiast gramatura to po prostu grubość chusty. To jest ile gram materiału, nici przypada na metr kwadratowy chusty. I tu mamy, dzięki temu, ta chusta jest ciut grubsza. Myślę, że nie do końca zawiążemy w nią noworodka, ale już spokojnie 2-3 miesięczne dziecko bez najmniejszego problemu. Natomiast jej drugim urokiem jest to, co zastajemy po drugiej stronie. Popatrzcie, ta chusta, widać tą jej kolorystykę, dosyć ładnie widać tą jej kolorystykę, jednak przez to, że jest dwuwątkowa, pięknie, pięknie robi nam efekt szarości, efekt stonowanych kolorów. I dlaczego zwracam Wam na to uwagę? Dlatego, że bardzo często jest tak, że ta gradacja Aurory bardzo podoba się mamom, bo jest energetyczna, jest różowo-zielona, w zależności od potrzeb możecie ją układać tak i tak. Natomiast tatusiowie, no właśnie dlatego, że jest zbyt energetyczna, nie zawsze lubią właśnie takie energetyczne, mocne kolory. Stąd te dwa wątki, które macie po drugiej stronie i ten stonowany szary kolor, który powoduje, że ta osnowa kolorowa jest mocno przygaszona, świetnie się sprawdza, jeśli noszą w tej chuście tatusiowie. Dlatego przyjrzyjcie się jej, dlatego miejcie ją na uwadze, kiedy szukacie chusty idealnej dla siebie. Parę takich słów szybciutko, jeśli chodzi o tą charakterystykę, te 5 punktów, które zawsze mówię przy recenzjach chust. A mianowicie, no, producentem tej chusty jest marka Little Frog, tak jak już wspominałam. Gramatura tej chusty to 280 gram, więc dosyć mocna i myślę, że starczająca na bardzo, bardzo, bardzo długo. Chusta jest bardzo miękka, jest plastyczna, więc będzie się fajnie motała, nie wymaga łamania. Co jeszcze bardzo ważne, no tak jak mówiłam, nie zamotamy w nią raczej noworodka, bo może być jej po prostu ciutkę za dużo, ale spokojnie od 2-3 miesięcy do końca noszenia wykorzystacie ją z powodzeniem. No i mamy tą chustę utkaną ze zwykłej, prostej bawełny, nie wymagającej zbyt wiele zachodu, nie wymagającej od nas zbyt wiele uwagi. Po prostu traktujemy ją z głową, ale bez zbytniej przesady. No i też, kochani, to co jest moim zdaniem bardzo, bardzo istotne w przypadku tej chusty, ona ma cenę taką jak te najprostsze, podstawowe żakardy Froga. Czyli za chustę 4,2 metra zapłacicie 200-215 zł, za 4,6 metra 220-235. Myślę, że to jest jej największy atut, bo tego moim zdaniem w ofercie Froga bardzo brakowało. Brakowało chusty z gradacją, ale mocnej, takiej, którą spokojnie, na której mama 3-4 miesięczniaka da radę się nauczyć, bo to jest bardzo ważne, żeby móc na tej chuście się nauczyć i nosić z czystym sumieniem przez miesiące i lata. Z mojej strony to tyle i żeby nie przegapić ciekawych nowości, szybciutko kliknijcie w dzwoneczek i subskrypcję, bo teraz w listopadzie i grudniu będzie się działo sporo ciekawych rzeczy. Mam dla Was naprawdę bardzo dużo ciekawych tematów przygotowanych, dlatego miejcie oczy otwarte. Z mojej strony to tyle. Do zobaczenia.